Szanowni Państwo, z ogromną wdzięcznością witamy wszystkich tutaj obecnych na dzisiejszym wyjątkowym dniu, w którym zostaje otwarty nasz zakład pogrzebowy. Pragniemy, aby to miejsce stało się nie tylko punktem oferującym kompleksowe, profesjonalne usługi funeralne, ale przede wszystkim ostoją wsparcia dla rodzin w najtrudniejszych momentach ich życia. Jesteśmy tu po to, by przejąć na siebie wszelkie formalności, zapewniając spokój i godność bliskim zmarłego. Naszą misją jest budowanie relacji opartych na budowaniu empatii i szacunku, gwarantując indywidualne podejście do każdej ceremonii. Jesteśmy po to, by pomóc Państwu przejść przez ten trudny czas. Korzystając z okazji, dziękuję wszystkim pracownikom i rodzinie za to, że każdego dnia byliście gotowi stanąć na wysokości i sprostać wszystkim zadaniom. Wszystkie pozytywne nastawienie, wzajemne wsparcie i profesjonalizm są dowodem na to, że tworzymy nie tylko firmę, ale prawdziwy zespół. Przez ostatnie dni i miesiące wspólnie budowaliśmy wizję, którą dziś widzimy w pełni zrealizowaną. Włożyliście mnóstwo sił i wiedzy i serca w to, by ten projekt w dniu dzisiejszym ujrzał światło dzienne. Docenię Waszą determinację, aktywność w rozwiązywaniu problemów i nieustanne dążenie do doskonałości. Każdy z Was wniósł unikalny wkład, tworząc fundament pod naszą wspólną przyszłość. Dziękuję również księżom za modlitwę i obecność wśród nas. Proszę proboszcza parafii Studziennej o poświęcenie naszego zakładu, a Was wszystkich z przyjemnością oprowadzimy po naszym zakładzie i opowiemy o naszej pracy. Dziękuję.
To zaśpiewajmy przy akompaniamencie Pobłogosław Jezu drogi i rozpoczną się obrzędy. Błogosław Jezu drogi tym, co serce Twe kochają. Niechaj skarb ten cenny drogi na wiek wieków posiadają. Za Twe łaski Twe kochają. Pokój temu domowi i wszystkim jego mieszkańcom i z duchem Twoim.
Panie Jezu Chryste, Ty przyrzekłeś, że gdzie dwóch albo trzech gromadzi się w Twoje imię, Ty jesteś pośród nich. Zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty przez mękę, krzyż i zmartwychwstanie Twoje uczyniłeś nas mieszkańcami świętych i domownikami Boga. Zmiłuj się nad nami. Panie, Ty przyrzekłeś, że Ojciec Twój wysłucha każdej modlitwy zanoszonej w imię Twoje. Zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie Jezu Chryste, Ty wstąpiłeś do domu Zacheusza, przybądź i do nas, do tego domu, który poświęcamy, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Z Ewangelii Łukasza. Jezus poszedł do Jerycha i przechodził przez miasto. A był tam pewien człowiek imieniem Zacheusz, zwierzchnik celników i bardzo bogaty. Chciał on koniecznie zobaczyć Jezusa, kto to jest, ale nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć, tamtędy bowiem miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany. Na to Jezus rzekł do niego: dziś zbawienie stało się udziałem tego domu. Oto słowo Pańskie.
Chwała niech będą dzięki.
I następuje modlitwa błogosławieństwa. Uwielbiony bądź, Panie Jezu Chryste, gdyż przez wcielenie Twoje i życie w Nazarecie uświęciłeś nasze rodziny i domy. Powtarzamy, chwalimy Cię, Panie, chwalimy Cię, Panie. Ty byłeś posłuszny Maryi, Matce Twojej, i Józefowi, przybranemu Ojcu Twojemu. Chwalimy Cię, Panie.
Chwalimy Cię, Panie.
Ty słowem swoim kierujesz nasze myśli ku Ojcu. Chwalimy Cię, Panie.
Chwalimy Cię, Panie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Módlmy się. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo Syn Twój Jezus Chrystus stał się dla nas człowiekiem i zostawił nam przykład pełnienia woli Twojej. Spojrzyj z miłością na ten dom i obdarz go obfitym błogosławieństwem. Wysłuchaj modlitw, które zanosimy do Ciebie wraz z domownikami, z pracownikami tego domu. Udziel im pokoju i radości w Duchu Świętym. Wspomagaj ich we wszystkich przedsięwzięciach. Broń ich przed wszelkim niebezpieczeństwem. Zachowaj ich od pokładania złudnej nadziei w dobrach przemijających i naucz ich zrozumienia, że tylko Ty jeden jesteś naszym celem i dajesz życie wieczne. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech stąpi na ten dom, na tutaj pracujących i pozostanie na zawsze w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Kadzidło zasypie. Może opuścić się 5 minut, niech księża idą z nami.
To proboszcz powiedział w kościółku, to tu jest ta nadzieja. Mamy tylko chryzantemę prosto do nieba.
Zapraszamy.
Teraz zapraszamy do tej części takiej naszej już. I teraz Popatrz na sufit. Nie bójcie się, bo to jest to wprawdzie ten, ale wszystko jest super. Tak. To miejsce, ja tu już byłem, tego. I tu jeszcze jest Następne.
No jasne.